Podróż z Mounjaro jest dzisiaj w podróży. Nadajemy ze Sri Lanki. Chciałem tylko powiedzieć, jeżeli ktoś zastanawia się, jak podróżować z Mounjaro, to udało mi się przewieźć na lotnisku pen Mounjaro bez żadnych problemów. Kupiłem sobie tylko taką małą saszetkę z wkładami, które wkładamy do zamrażarki i zamrażamy, żeby, żeby trzymać niską temperaturę. Tak więc bez problemu można sobie całego pena przewieźć, kilka igiełek, nikt się nie pytał, co to jest. Ja sobie wziąłem na wszelki wypadek y, pudełko od, od, od leku, tak żeby gdyby ktoś się zapytał, co to jest, mógłbym, mógłbym wyjaśnić. Po przyjeździe włożyłem je do lodówki. Po, lot do, do Sri Lanki trwał dziesięć godzin, tak więc te wkłady już, trosz, już rozmroziły się praktycznie, chociaż no, temperatura w środku na pewno nie była dodatnia, jakaś wysoko, ale, ale dla bezpieczeństwa włożyłem to od razu po przyjeździe do lodówki. Dzisiaj jest dzień zastrzyku, tak więc yy, sprawdzę, czy, czy nie jest zmęcony, ale, ale z tego, co widzę, to jest, jest wszystko gitara. Także jeśli zastanawiasz się, yy, jeśli, czy można przewieźć ze sobą, czy wziąć do samolotu, wiem, że ludzie planują wziąć strzykawki, wyciągać strzykawkami, ja bym się tym nie bawił, po prostu zwykłe małe pudełeczko z wkładami do zamrażarki i, i, i śmiało można przewieźć. Pamiętajcie, że Mounjaro może stać po, w temperaturze do trzydziestu stopni przez trzydzieści dni.